Siema, do wygrania ten piękny skin. Jedyne co trzeba zrobić to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać nick z Discorda, po czym wejść na stronę hellcase, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Witam, witam serdecznie oczywiście w nowym odcinku ze strony hellcase. Na samym starcie tego materiału widzowie przypominam wam, abyście używali kodu Szymonekk na stronie. Oczywiście ten kod daje wam plus dziesięć procent do każdego depozytu. Przypominam, stronę osób pełnoletnich, jak już mówiłem w innych odcinkach, wlatuje, jest nowy event na Hellcase, także jeśli ktoś chce, może sobie go zobaczyć dzisiaj. Coś innego, ponieważ idziemy na bitwy i wchodzimy do losowych bitew. Lubicie tą serię oczywiście z innych stron. Jeszcze jest stara bitwa, nie wiem dlaczego. Ale zobaczymy, jak to na Hellcase daje. siedemdziesiąt dziewięć dolarów, prawie osiemdziesiąt, także wejdźmy sobie od razu do tego gostka. Miejmy nadzieję, że fajnie da. Zobaczymy, czy losowe bitwy wam się przyjmą. Mamy naprawdę pokaźną sumę pieniędzy do tego odcinka, więc zobaczmy tak, co nam da. Mam nadzieję, że skończymy na koniec z fajnym profitem, może jakieś tysiąc dolarów czy coś. Kurde, no daj tego bota, ziomek. Nie wiem, czemu nie możemy wyjść. Hmm. Trochę mnie to denerwuje, ale dobra, możemy sobie poczekać. Jezu, pięć tysięcy dolarów. Wow, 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 wow. No tyle to my nie mamy. Co my tu mamy? Można sobie tak, gracze, wartość. Oj, oj, oj. sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dolarów na dwóch. Kurde, ale wyszedł ktoś. No nie no. Wszedłbym tu, wszedłbym tu. Ale sobie gostek wyszedł. Tu zrobił na czterech, tu już jesteśmy, tu są już boty. A jest coś takiego do zaznaczenia jak możliwość dołączenia, a może my zrobimy F pięć. Może nam coś tutaj nie zatrybiło po prostu. Nie, nie wiem dlaczego jest dalej ta bitwa. Jakby może tutaj jest historia zapisywana, ale okej. No kurde, tu wyszedł, tu gostek nie chce. O. Rozpoczęło się. O, fajne powiadomienie, że takie coś przychodzi. No i dobra, pierwsza batla w tym odcinku. osiemdziesiąt dolarów, pierwsza skrzynka. No ciekawe jak to sypie, nie? Uuu, bardzo piękny dropik. Bardzo piękny dropik. Prawie kosa, chyba lewo. Dla nas. Nie, lewo. Tak, lewo, dobrze mówiłem. Teraz dla nas. Tak jest, dla nas. I prowadzimy, ale jest to, widzę, znikoma przewaga w takiej ba... Nic nie mówiłem. Co? Ja... Co? Ej. Oj, lewo. No i nas nadgania, nie? Proszę. Chyba dla nas. Albo jego. Okej, minimalnie. I ostatnia skrzynka, proszę, proszę, proszę. Chyba dla nas, nie wiem. Jest! Wygrywamy z osiemdziesięciu do... Ej, sto pięćdziesiąt. Bardzo fajny profit. Ej, fajna batelka, fajna. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy nam się taka seria spodoba. Może my coś skręcimy? Tylko czy my chcemy boty? Myślę, że lepiej sobie dołączyć do ludzi. O, tutaj możemy w sumie dołączyć. Walnijmy sobie, zobaczymy, co tutaj da. trzydzieści sześć dolarów. No powiem szczerze, w większości tych skrzynek aż tak nie znam. Więc ciekawe jak to sypnie.
Ale miejmy nadzieję, że coś tutaj fajnie da. No tutaj prawie jeden do jeden cena. Lewo na sto procent. Na sto procent. Ale myślałem, że więcej. A my tutaj M K trafiamy i to się dziwi, że aż tyle dla nas, bo lepszy stan. Pięknie, no ale tak o. No musimy coś, coś tutaj dropnąć, żeby le-, minimalnie wyprzedzić, bo gonimy, ale już czy zdążymy go wyprzedzić? Chyba. Mamy to. Nie mamy. To W W. No i niestety przegrywamy drugą batelkę, ale dalej jesteśmy na bardzo przyjemnym proficie, więc ja jestem osobiście zadowolony. dwieście pięć dolarów. Oj, oj, oj. Cztery skrzynki. Oj, panie kolego. No wygraliśmy z nim raz. Czy drugi raz wygramy? Oj, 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 proszę. Dla... nie wiem. Uff. Dobra, ale oj, prawie porówno, prawie porówno. No tutaj jedna skrzynka myślę tyle zmieni. <gasps> Kosa. sto dwadzieścia dolarów. Oj, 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 oj. Kupa pieniędzy, to samo. Ale pieniążka, ale pieniążka. No, musiałoby coś dać za ponad sto, także wątpię. Nie. No gratulujemy tutaj dla chłopa, nie? Ja nie mogę, ależ piękny profit, piękny profit, proszę państwa. dwieście siedemdziesiąt, wow. Cudny profit, szkoda, że przegrywamy, nie gracze, wartość. Gracze nas nie obchodzą, my chcemy na wartość. No kurde, szkoda tej batli, nie? Ale nie wiem, czy to się opłaca wchodzić. Kurczę, no szkoda, czterdzieści dwa dolary na czterech. To może być ciekawe, nie? Dołączmy. O, to jest ten chłop z pierwszej batelki, więc zobaczmy, co tutaj da. Myślę, że on może doda boty. Jeden bot, drugi bot. No i dziękujemy serdecznie za te boty. Zobaczymy, co nam da. Szczerze, niech sobie wygra chłopak. Będzie fajnie, jeśli sobie zarobi. Ale oby ta batla oddała. czterdzieści dwa dolary, dużo pieniążka, dużo na pewno pieniążka. No i jak na razie, szczerze, jest sympatycznie. dwadzieścia dolarów, bardzo piękny dropik. I wygrywamy, i to jest najważniejsze. Prowadzimy dalej. Prowadzimy dalej, ale najdroższego skina nie zdobyliśmy. Teraz chyba prawo, prawo. Ajajaj. Jednak my. A nie, każdy. Battlescar, Battlescar, okej. A nie, na lewo, ale to do dwa centy i my tutaj ładnie. No i ostatnia skrzynka, miejmy nadzieję, że nic, nie wiadomo co. Mamy chyba. Tak jest. Uuu. sto dziewiętnaście dolarów. Piękny. Ej, naprawdę fajnie tutaj na tych batelkach oddaje. Naprawdę fajnie daje. Niestety takich sum nie mamy. Ale to to już są wariaty jak nie wiem co. Niestety my takich sum nie mamy. Kurde, no są po piątce, są po piątce. Jakby coś było takiego, wiecie, za nawet trzysta dolarów, o takie coś to bym wszedł chętnie, ale widzę, że ciężko.
czternaście dolarów, dwadzieścia dwa dolary, już sobie boty wziął, trzydzieści skrzynek, to za dużo. Hmm. No nie ma jakiejś mocnej, nie? Nie ma mocnej battle, chyba musimy sami zrobić. Bo nic z tego nie będzie. Zobaczmy, jakie tutaj są skrzynki. Aha, oni dają te skrzynki, pie-, najdroższa skrzynka, nie? pięćset dolarów, dwa tysiące złotych, nie? Kurde, dużo, nie? Dużo na pewno. Tutaj jest jakiś V I P, podoba mi się. pięćdziesiąt dolarów. Dajmy sobie tą. Eee, zróbmy sobie może to. I, i, i. Mamy sto siedem dolarów. Dajmy sobie jednego brawo. Dajmy sobie jednego to. I byśmy dali coś takiego, taką bombę. To jest bomba. dwieście siedemdziesiąt dolarów. Kurde, nie wiem, na dwóch. No teraz wygraliśmy w sumie, nie? Walimy na trzech. Walimy na trzech. Walimy na trzech. Możemy trochę wyjść. Zobaczyć może, czy jakaś batla w międzyczasie się zrobiła. I może ktoś do nas też dołączy. No ale nic tutaj nie ma. No chyba musimy, musimy iść do swojej. Przywołać po prostu bota. Cyk, cyk. No i dwieście siedemdziesiąt siedem dolarów, nie? Tylko proszę, aby to był win, nie? Pierwsza skrzynka. I dla nas chyba. Ile ten gut kosztuje? Ej! Co? Dla nas. Na sto procent. Pięknie. Kurde. Kurde, no wydaje mi się, że w tych skrzynkach jest możliwe to, żeby go nadrobić. Oj, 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 ciężko. sto dolarów. sto dolarów. Ten kałach jest drogi, ale czy aż tak? Okej, okej, bliżej niż dalej. To jest skrzynka brawo, to już daliśmy tako. I teraz ostatnia skrzynka, proszę. Proszę. Mniej niż sto potrzebujemy, żeby wygrać. No i niestety, kurde. Ale bardzo dobra batla. siedemset pięćdziesiąt trzy dolary, nie sam, to jest chora kwota, nie? Chora, chora, chora kwota, nie? Naprawdę chora kwota, nie? Tutaj za sto cztery, kurde. Tutaj za te dwieście pięćdziesiąt nawet tyle nie mamy niestety. No chyba musimy sami tworzyć, bo coś ewidentnie nam tutaj strona nie chce pomóc w wygranej. Hmm. Ja bym zrobił, ta była chyba fajna, fajnie dało. Ja bym dał je dwie. Ta mi się podoba, ta mi się podoba. Możemy sobie mongolskiego wziąć. dwieście ka. Walimy za czterdzieści dolarów takie coś. No już średnio z pieniążkiem. Średnio z pieniążkiem, ale moglibyśmy... Nie, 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 trochę przedobrzyliśmy. To byśmy też nie mogli. To, nie, weźmy to. trzydzieści cztery, idealnie. Na czterech, grubo albo wcale nie. Albo wygrywamy majątek, albo przegrywamy wszystko, nie?
Uwaga, czy to się uda, nie? Czy to się uda? Widzowie, trzymajcie kciuki, nie? Pierwsza skrzynka. Walimy pistolet i wyciągamy i nie wiem, ile to kosztuje. Ła. Dla nas najgorzej, szkoda. Kurde, no naprawdę szkoda. Oj, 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 Factory New, oj, oj, oj. Boli, boli, ale teraz. Okej. Uuu, dwadzieścia cztery dolary. Przyjemnie. Przyjemnie. Kosa, kurczę, jakby była koska. Gloczek, kurde, no, no na razie mamy najmniej. Średnio. Uwaga, czy nam Pongowski pomoże? Pomógł na pewno, bo ta M K. Uuu, la, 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 la. No i dziękujemy serdecznie. I druga emeczka do kolekcji. sto dwadzieścia dolarów, Factory New, no niesamowity drop, nie? No i mamy, deklasuję. To jest niesamowite, nie? Totalnie się tego nie spodziewałem. czterysta dwadzieścia cztery dolary. I człowieku, wracamy z buta, wracamy, rozumiesz, z buta. Wracamy, nie poddajemy się, ale nie, my chcemy więcej, nie? Zróbmy tak. Kurde, dobrą skrzynkę bym chciał, nie? trzysta. Kurde, nie mamy tyle, nie mamy tyle. Nie wiem którą, kurczę, kurczę, no nie wiem którą. Nie wiem którą, ale moglibyśmy już taką, a możemy taką, czterysta dwadzieścia dwa, idealnie. Tylko wygraliśmy na czterech, na dwóch, na dwóch. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? trzy dolary nam zostaje. Dobra, czuję z tej battle naprawdę tysiąc dolarów, nie? Czuję to. Pierwsza, daj jakieś kurna Dopplera. O jest, Dopplera ja chciałem. Ale dobra, wygrywamy, więc jest git. Druga, dla nas nie, o Jezu. I ostatnia skrzynka, czy nas uratuje? Nie. No i idźcie widzowie, pamiętajcie, trzeba grać z głową. Trzeba grać z głową. Ja niestety się pokusiłem, ale prawie tysiąc dolarów, jak mówiłem, bardzo szkoda. Mamy pięć tysięcy, myślę, że na zakończenie tego odcinka użyjemy sobie waluty, którą zdobywamy za otwieranie. No i nie użyjemy niestety na tą skrzynkę, musimy tą otworzyć. No szkoda, nie? Szkoda, ale spróbujmy sobie. Ciekawe skiny, ciekawe procenty, ciekawe co nam da. Ciekawe co nam da. U S P. U S P i... Okej. Okej. Jeszcze mamy dwa dwieście. To co, to za osiemset chyba sobie walniemy. Z trzy. Oj, dwa. Zaś ta matematyka i daje nam różowe. Także fajnie. Oczywiście to sprzedamy. Cyk. No i zostaje nam siedem dolarów.
i sześćdziesiąt pięć centów, także idziemy chyba do kogoś do batli. A wejdziemy sobie tutaj. A już nie możemy niestety. Sobie tutaj zaczął. Wartość dajmy. dziesięć dolarów nie mamy, pięć mamy. Czemu nie mogę dołączyć? Kurde. Dołączyłbym do niej. Okej, tu jest za piątkę, tutaj ktoś wyszedł, tu za dwójkę. No kurczę, pieczone, nie ma batli. No i jest. I wchodzimy tutaj do ziomka, nie? I wchodzimy tutaj do ziomka, zobaczymy, jak to tutaj sypnie, nie? osiem skrzynek. I uwaga, pierwsza. I dla nas. Czy jeszcze na koniec odcinka, nie? Czy jeszcze comeback tak zwany będzie? Nie mam pojęcia. W ogóle takie naklejki są w C S-ie? Ja jestem w szoku, nie? Ja je pierwszy raz widzę. Totalnie nie... Czy takie naklejki są w C S-ie? Ty, ja nie... Jestem w totalnym szoku, nie? Jestem w takim szoku, że to jest hit, nie? To jest szok dla mnie. Pierwszy raz widzę takie naklejki, chyba dla nas. Okej, wygrywamy, ale mała przewaga. Na razie nie ma na jeszcze profitu z tej batli. Ale pewnie będzie, ale mały. Oj. Mm. No i nie ma profitu, nie ma profitu i... No i G G. <gasps> Comeback! No i mamy jedenaście dolarów. Proszę państwa, to jest comeback. To nie ma... To nie ma to tamto. Nie oddamy tak łatwo skóry, tak? Nie oddamy tak łatwo skóry. Walnijmy sobie cena. Dajmy sobie już trochę, przewińmy. Mamy czternaście, czternaście dolarów jedenaście centów. Walnijmy tą yellow na czterech. Przywołaj bota, przywołaj bota, przywołaj bota. I uwaga. I uwaga, i uwaga, i uwaga. Kurde, no mam nadzieję, że coś da, nie? I to samo. Aha. No i niestety, widzowie, tym pięknym akcentem, pięknym, smutnym bym rzekł. Niestety muszę zakończyć ten odcinek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie do końca tego materiału. jedenaście centów na naszym koncie. Sadek w komentarzu, nic więcej. No, dziękuję za obejrzenie. Wesołych świąt. Do następnego. Hej.